Bang mordy, witam w Daily. Trzeci dzień z 90, trzeci odcineczek z Daily. Słuchajcie, 14:10, udaję, że patrzę na zegarek, a mam rozładowany. Szybka kawka, do tego wjeżdża jeszcze kreatynka z cytrulinką i kurde mój zapomniany produkt. Ludzie, pracujemy nad nim dalej, jedziemy. Uważam, że jest to dobry czas, żeby się bardziej w to zaangażować. No i będzie trening dzisiaj robiony. Plecy, plecy, spójrzcie na te plecy, plecy i biceps. No i później o 19 mam dwa treningi w studiu, dwa personalne, więc tak to wygląda mniej więcej dzisiaj. No, także co? Znaczy zapraszam do Daily, słuchajcie ludzie, oglądajcie, komentujcie, udostępniajcie to. Dopiero się rozkręcam, to dopiero trzeci odcinek. Będzie lepiej, będzie mocniej. Jedziemy.
Go, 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 yo, go, go.
Dobra mordy, już po treningu. Powiem wam, że mam taką pompę na bicach, że ledwo co trzymam ten aparat. Zaraz wam pokażę się w lustrze, jak to wygląda. Ale fajny trening, mocny. Ogólnie tu na tym poddaszu jest cały czas gorąco, więc jestem upocony normalnie. Idę się kąpać, zjeść i wracam do siebie na chatę. Dobra ludzie, słuchajcie, tu mi się renderuje już intro. No, intro się renderuje, to będzie wstępniaczek. W sumie wy już to obejrzeliście. Teraz macie trzeci odcinek już środowy. Także już jesteście trochę do przodu z tym wszystkim. No, więc tak to wygląda rendering. Wrzucam to już w YouTube'a, ale to tam będzie jeszcze prywatne. Dopiero w sobotę odpalimy to wszystko. Więc no, wrzucam to na YouTube'a prywatnego. Ja teraz idę pomedytować jeszcze, mam 50 minut. Medytuję, ogarniam się i jadę robić dwa treningi w studiu dzisiaj. Mam jednego nowego podopiecznego, mam z nim pierwszy trening, więc na spokojnie zobaczymy, jak u niego wyglądają zakresy ruchów, mobilność i zrobimy jakieś delikatne ćwiczenia wprowadzające. No i drugi trening z moim już podopiecznym, z którym współpracuję dwa miechy, także przyjemnie będzie, fajnie.
I później zjemy kolację. Zostało mi tylko 700 kalorii dzisiaj, więc pewnie jakiś ryż, kurczak i warzywa. Nic fascynującego, ale za to bardzo smacznego. Uwielbiam w sumie takie proste rzeczy. No, więc widzimy się już później na kolacji. Jak widzicie, wąs ładnie się zapuszcza. O to chodzi. Dobra, słuchajcie, powiem wam, co jeszcze ja zacząłem robić ze startem challenge'u. To, co robiłem praktycznie przez 2 lata i też mi to nagle uciekło. Pewnie ktoś kojarzy, jak nie, to polecam. Jest taki gościu, Zen Jaskiniowca, on ma kanał na YouTubie, gdzie tam wrzuca nie wszystkie swoje podcasty, albo może wszystkie, i na Spotify'u. To jest taki coach od high performance'u i zacząłem go słuchać przez przypadek, gdzieś go trafiłem, albo ktoś go polecał, pamiętam kiedyś. I tak zacząłem i przesłuchałem jego wszystkie podcasty wzdłuż i wszerz i w ogóle wiele rzeczy zaimplementowałem w swoje życie. To, co on mówił, i właśnie takie rzeczy jak medytacja, intencje poranne, pisanie pozytywnych rzeczy przed snem, takie 5 zadań dziennie i jest tego bardzo dużo, nie będę wchodził w szczegóły, ale właśnie teraz zacząłem na nowo to robić, bo robiłem to naprawdę bardzo długo i naprawdę to oddawało, a szczególnie medytacja bardzo oddaje. Właśnie jestem już po drugiej sesji, teraz przed wyjazdem robiłem 15 minut też, 2 razy 15 minut robię codziennie i wow, to działa. Jak chcecie. No ogólnie po medytacji w ogóle człowiek inaczej reaguje na stres, mniej reaguje na stres, jest bardziej kreatywny. Ogólnie to ja to też traktuję jako takie dżemki, bo jak jestem zmęczony, zrobię sobie 15 minut medytacji, to mam dużo, dużo, dużo więcej energii. W sumie lepsze niż takie spanie na przykład pół godziny czy 40 minut. Więc naprawdę to jest kozak. Kozak, medytacja jest sztosem, naprawdę. Polecam, róbcie. Jeśli chcecie więcej coś na ten temat, na temat medytacji, to dajcie znać. To w daily wam opowiem trochę dokładnie co, jak robić. Dzięki uprzejmości mojej narzeczonej mam w sumie wszystko prawie podane. Ryż zrobiony, medaliony się robią z kurczaczka, bo dostałem od mamy dzisiaj trochę farszu, że tak powiem, w sensie tej gotowej mazi. I warzywka. Wrzucę sobie tą paczkę jeszcze. To jest w 100 gramach 26 kalorii, więc prawie nic. A najem się, bo już jestem głodny. Easy peasy.
Mogę to zjeść. I muszę Wam powiedzieć, że ryż z airfryera jest najlepszym, ryż z Thermomixa jest najlepszym ryżem na świecie. I róbcie na sucho tak i jest bomba. Mógłbym to jeść kilogramami, naprawdę sztosiwo. Dobra, to jest kolacja, 200 gram ryżu gotowanego już, 300 gram warzyw, 2, 3 medaliony, 200 gram. No i tak to wygląda tutaj. Cały dzień ma takie makro, no więc spoko. A ja Wam dziękuję za oglądanie, mordy, i widzimy się już jutro. Pozdro.